Ruszamy z pierwszą obiecywaną i wiem, że przez niektórych z Was wyczekiwaną premierą butów. Dzisiaj będziemy sobie oglądali razem LeBrony 16 w wersji low i kolorystyce Safari. Miały premierę w ubiegły weekend. Wiem, że dużo buciarzy lubi pudełka, więc też zostawiłem tutaj pudełko, żeby rzucić na nie okiem, natomiast nie ma tu nic specjalnego, najzwyklejsze pudełko na świecie, więc przechodzimy od razu do butów. Buty na pierwszy rzut oka prezentują się naprawdę bardzo dobrze. Ciekawe zestawienie kolorów, dużo fajnych elementów, dużo fajnych smaczków czy dodatków. Niemniej nie wszystkie z tych dodatków mam wrażenie, że są wykonane na tyle dobrze, na ile mogłyby być. Po pierwsze, patrząc na te buty, pierwsze co się rzuca, no to tutaj z boku na tym zamszu widać tak jakby pewnie coś pod spodem jest podszyte, w czym są umocowane oczka i sznurowadła. No i ja tych butów jeszcze na nodze nie miałem, a tutaj widać, że ten zamsz tak jakby lekko był, nie wiem czy przytarty, czy odciśnięty, no w każdym razie widać, że tam coś pod spodem jest. Tutaj na tej gumie łączącej cholewkę z podeszwą też już są jakieś takie delikatne zagniecienia, mimo że ja tych butów na nogach jeszcze nie miałem. No i jak się tak patrzy na łączenie tej gumy z cholewką, no to też mam wrażenie, jakby to tak nie do końca było dopasowane, jakby ta guma była nie do końca dobrze wykrojona. Tu to widać z obydwu stron buta. Oczywiście każda para może być inna, więc to na innych parach może wyglądać inaczej, no natomiast no tutaj akurat na obydwu butach takie ślady widać. Jeżeli chodzi o ten znaczek tutaj z przodu, no to fajnie, że on jest wyszywany, a nie naklejany, natomiast również te nitki nie są tak super dokładnie obszyte. Widać też między nimi, to na drugim bucie, widać też między nimi trochę przerw. No natomiast to jest na tyle drobnostka, że w mojej opinii to niespecjalnie akurat przeszkadza. Tak jak i ta rzecz przy łączeniu gum na podeszwie. Widać takie drobne, drobne nierówności z obydwu stron. No, mnie absolutnie to nie przeszkadza, natomiast wiem, że część moich kolegów buciarzy byłaby zła, jakby na swoich butach coś takiego miała. Sama podeszwa bardzo mi przypomina podeszwę Kevinów Durantów, dziewiątek i dziesiątek. Osobiście używam tych butów Durantów do grania w kosza i naprawdę ta podeszwa się sprawdza dobrze, jest lekka, wygodna i dobrze się trzyma parkietu. To, co jeszcze mi przypomina Keviny Duranty dziewiątki, to zgrubienie w okolicach pięty, dokładnie kostki. Tutaj z każdej strony czuć takie wyraźne zgrubienie, mimo że sam ten materiał jest taki bardzo elastyczny. Ten zamsz oczywiście jest trochę bardziej sztywny, no ale taki musi być. A tutaj czuć takie ewidentne zgrubienie, które ma pewnie usztywniać i ochraniać kostkę.
Wychylona pięta, jeżeli mogę to tak nazwać. Ja nie jestem specjalnie fanem takiego rozwiązania, chociaż muszę przyznać, że w tym modelu zupełnie mnie to nie razi, jakoś się to fajnie komponuje z całością, więc no jakby nie mam nic przeciwko temu w tych butach. To, co jest fajne, to to, że znaczki są w różnych kolorach. Ja lubię takie detale. Na lewym bucie jest pomarańczowy znaczek z butelkowym obszyciem, na prawym jest butelkowy znaczek z pomarańczowym obszyciem. I tak samo od zewnętrznej strony buta znaczki są pomarańczowe, od wewnętrznych stron buta znaczki są zielone. Takie rzeczy to ja akurat bardzo lubię i no, takie rzeczy to zawsze na tak. System sznurowania jest tutaj mieszany, bo mamy klasyczne sznurowadła, które biegną od cholewki do zamka, który jest na samym środku. No i pewnie ma to na celu, tak jak widać tutaj już wcześniej sobie jeden zamek rozpiąłem. W środku jest taki materiał, natomiast no, poszerza nam to obwód otworu do włożenia stopy, przez co pewnie buty się wkłada znacznie wygodniej niż gdyby one tego zamka nie miały. Same te oczka wyglądają dosyć solidnie, co prawda tutaj to są takie sznurki podszyte pod zamek, no ale co do tego zastrzeżeń nie mam, bo to no, najprawdopodobniej swoje zadanie spełni i będzie wytrzymałe. No dobra, no to czas te buty teraz przymierzyć. Słuchajcie, jestem już po przymiarce tych butów, są naprawdę wygodne. Zamek rzeczywiście pomaga we wsuwaniu tych butów na stopę, bo pewnie gdyby nie on, to byłoby je naprawdę ciężko wsunąć. Ja mam dosyć wysokie podbicie, więc często mam z tym problem. Tutaj tego problemu nie było. Co prawda musiałem lekko rozsznurować tutaj te sznurowadła, bo jak ten zamek próbowałem zapiąć, no to on jednak był dosyć mocno napięty. No ale po lekkim rozsznurowaniu sznurowadeł, jak potem zapiąłem zamek, dosznurowałem sznurowadłami, to naprawdę czułem się komfortowo. Podeszwa bardzo fajnie amortyzuje, trochę poskakałem, trochę poprzyciskałem pięty i naprawdę czułem się w nich dobrze, albo nawet bardzo dobrze. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że tutaj jednak to wycięcie na kostkę jest bardzo niskie, jak sama nazwa wskazuje, to są buty z serii Low. To zgrubienie, o którym wspominałem, pewnie wypadało może nawet centymetr lub dwa pod moją kostką, ponieważ nawet krawędź materiału była już poniżej mojej kostki, więc rzeczywiście są to buty niskie dla zawodników, którzy lubią grać w takich właśnie butach, no ewentualnie dla ludzi, którzy bardzo lubią taki look sportowy, bo jednak te buty mają taki charakter wyjątkowo sportowy, no ale do takiego looku myślę, że one się sprawdzą doskonale. Zarówno ten materiał zamszowy, jak i ta góra powinna być dosyć mocno przewiewna i lekka, więc myślę, że z czystym sumieniem można takie buty polecić. To chyba tyle o tych butach. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to zapraszam śmiało do pytań w komentarzach albo do pisania do mnie bezpośrednio. Takie recenzje będę robił jeszcze w najbliższym czasie kolejnych butów. Gdybyście mieli jakieś konkretne buty, których recenzje byście chcieli usłyszeć lub zobaczyć, no to zapraszam, dawajcie znać. Jeżeli Wam się podoba, to lajkujcie, udostępniajcie. No i do usłyszenia.